Dziś cieszymy się wolnością, but najeźdźcy nie depcze naszej polskiej ziemi, nie rozjeżdżają jej czołgi, nie spadają rakiety, choć coś się trafia, nie bombardują samoloty, choć to wszystko ma miejsce tak blisko naszej granicy. Nie na darmo uczył i prosił nas święty Jan Paweł II. Zachowajcie to, co było siłą waszych ojców.
Módlmy się za naszą Ojczyznę, aby zachowała wierność krzyżowi i Ewangelii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nasz naród polski, aby zawsze szukał pomocy u Boga, u którego tyle pokoleń ojców i matek naszych ją znajdowało. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nauczycieli i wychowawców, aby z pełnym zaangażowaniem przekazywali młodemu pokoleniu umiłowanie dobra i prawdy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dzieci i młodzież, aby Chrystus błogosławił wszelkim ich wysiłkom w poszukiwaniu prawdy o Bogu, człowieku i świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie rodziny katolickie w Polsce, aby Bóg je zachował od ateizacji, niemoralności, od nietrzeźwości i rozbicia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz piękny świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak fary płyną nad mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty wiatr.
Jest takie miejsce, taki kraj. To tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić. Te święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos potrafią rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi płockiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi płockiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Da nam skrzydła Bonaparte, jak zwycięża z nami.
Święto. I myślę, że dzięki temu, że rokrocznie Akademia 3 Maja, Gminna Akademia 3 Maja odbywa się w murach tej szkoły, szczególnie zapadnie w pamięci i w sercach naszych uczniów.
Śladem naszych przodków iść będziemy, za ojczyznę walczyć to nasz cel. Do lepszego jutra iść pragniemy, wznieść w górę swą skroń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas.
Wynika, że 22 miliony Polaków mieszka poza granicami naszego kraju. Jest to ogromna rzesza ludzi, naszych rodaków, którzy dzięki właśnie przystąpieniu do Unii mogą swobodnie przemieszczać granice, podejmują pracę. Myślę, że to jest też taka dodatkowa wartość, którą trzeba podkreślić w tych uroczystych dniach. Szanowni Państwo, ale to tak istotą tego spotkania jest święto Konstytucji 3 Maja, dlatego parę słów. 232 lata temu, dokładnie 3 maja 1791 roku, taka konstytucja została uchwalona. No, dzięki tutaj najpotężniejszym, najsilniejszym umysłom z tamtej epoki, jak wymienię choćby Stanisława Małachowskiego, Hugo Kołłątaja, Stanisława Staszica, a przede wszystkim króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Notabene, zanim został królem, to był starostą przemyskim, tak dla formalności. Jakby monarchia jeszcze trwała, to może miałbym szansę. Przechodząc do dnia dzisiejszego, też problemów w tym kraju mamy sporo, a przede wszystkim to, co cechowało ówczesnych twórców tamtej konstytucji, zgoda. No, zgoda zawsze buduje, niezgoda rujnuje i tutaj no, oczekiwałbym w perspektywie, w świetle tegorocznych nowych wyborów i sejmowych, za chwilę samorządowych, żeby tej zgody było między nami jak najwięcej, bo wiadomo, że rozłamy, podziały prowadzą do rozpadu najpierw mniejszych instytucji, potem państwa i to wszystko jesteśmy tego świadkami, analizując te nieodległe przecież aż tak dla nas wszystkich czasy. Stąd wszystkim życzę zgody i przede wszystkim szczęśliwego bytowania w naszej ojczyźnie, coraz zasobniejszej, coraz mądrzejszej i oby ta wolność, którą w tej chwili się cieszymy, o czym zresztą ksiądz proboszcz też wspominał w swojej homilii, nigdy nie była utracona.
Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nigdy nie znudzi? Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nie znudzi? Elka miała tylko 9 lat. Tamten wrzesień zburzył Elce świat. Kulki z piasku w bomby pozamieniał, uśmiech w grymas bólu i cierpienia. Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu Nigdy nie znudzi. Czy wojna jest dla dziewczyn, czy wojna jest dla dzieci, czy wojna jest dla ludzi, czy wojna się światu nie znudzi?
Z okazji naszego Święta Narodowego wszyscy zastanawiamy się na pewno nad patriotyzmem, nad zachowaniem patriotycznym. Każdy z nas prawdopodobnie inaczej patrzy na tą sprawę.
Nie ma nikt na świecie domu, jak my mamy. Jest zielony, biel śnieżno-biały. Nam las gałęzi swych miękkie kołuszką. Lampą jest nam księżyc ponad leśną dróżką. Idą, idą leśni, poblaskują z gwiazd. Nikt nie słyszy pieśni, tylko jeden las. Idą, idą leśni, drogę leśną daj, tam gdzie my jesteśmy, tam jest wolny kraj.
Na pewno ta obecność tutaj wielce szanownych Państwa, młodzieży, poświęcona Konstytucji 3 maja, pewnie też wpisuje się i na pewno jest zachowaniem patriotycznym. I na pewno takim zachowaniem było, albo inaczej, był Kongres Polaków w Berlinie w 1938 roku. To był 6 marzec, 85 lat temu. Na tym kongresie, tuż przed II wojną światową, przyjęto 5 prawd Polaka, które i aktualne są dzisiaj. A mianowicie, prawda pierwsza, wszyscy jesteśmy Polakami. Prawda druga, wiara ojców naszych jest wiarą naszych dzieci. Prawda trzecia, Polak Polakowi bratem. Prawda czwarta, każdego dnia działaj na rzecz swojego narodu. A prawda piąta, Polska matką naszą jest, a o matce nie wolno mówić źle.
Jesteśmy stąd, jesteśmy stąd, nad Wisłą nasze gniazda i każdy kąt znajomy tu i grudka ziemi Każda. Jesteśmy stąd, chcemy dziś, by Wisły brzeg rodzinny i każdy kąt na brzegu tym piękniejszy był od innych. Biały orzeł wzbić się nie może. Biały orzeł nie może się wzbić. Ach, jak smutny jest jego los, tylko piszczy, lecz jego głos nie pozwala nam tracić nadziei. Ach, jak smutny jest jego los, tylko piszczy, lecz jego głos nie pozwala nam tracić nadziei.
Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy, niestety w końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie 123 lata nie było nas na mapie świata i jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak fale płyną nam płyn. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. To tutaj zechcę w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić. Te święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj.
O mój Boże, dla mnie na zachodzie rozlałeś tęczę blasków promienistą, przy Mną gasisz w lazurowej wodzie gwiazdę ognistą. Jak puste kłosy z podniesioną głową stoję rozkoszy, próżen i dosytu. Dla obcych ludzi mam twarz jednakową, ciszę błękitu. Choć mi tak niebo ty złocisz i morze, smutno mi, smutno mi, Boże. Ale przed Tobą głąb serca otworzę, smutno mi, smutno mi, Boże. Jak ona matki odejście się żali, mała dziecina, tak ja płaczu bliski, patrząc na słońce, co mi rzuca z fali ostatnie błyski.
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisa szpon, ale wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. O królowo polskiej korony, wolność, pokój i miłość racz dać, by ten naród boleśnie Odtąd wiernie przy tobie mógł trwać. O matko ma, tyś królową polskiego narodu, tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercach jej brak. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł mu Jasieńku stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Nimeś odszedł mu Jasieńku stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął.
Gdzie losów wojny niesie wiatr, tam za rogów stół stoi na straży szara brać i flaga biało-czerwona. Szare, szare szeregi, szeregi, szare szeregi, w szarych mundurach harcerska brać. Nie straszny nam wojen cios, ni strzały za rogów stół, choć krzyżem słany czarny las, opaska biało-czerwona. Szare, szare szeregi, szeregi, szare szeregi, w szarych mundurach Harcerska brać. Choć miał zaledwie 10 lat, nie straszna mu jest śmierć. Na barykadzie stoi chwat z opaską biało-czerwoną. Szare, szare szeregi, szeregi, szare szeregi. W szarych mundurach harcerska brać.
O ziemio polska, ziemio ojczysta, ziemio dobra jak matka, jak dziecko czysta. Ziemio mych marzeń i wielkich snów, niech ciebie strzeże i chroni Bóg. Ziemio mych marzeń i wielkich snów, niech ciebie strzeże i chroni Bóg. O ziemio Mieszka, ziemio Chrobrego, ziemio króla Jagiełły i Sobieskiego. Ziemio Wrocław, z wiary i krwi i ból kobiece na swoje dni.
Dopomóż Boże nam.
Dopomóż nam.
Dopomóż Boże nam.
Szanowni zebrani Państwo, jakże niewielkie różnice tutaj można było wychwycić pomiędzy poszczególnymi artystami, jak trudno jurorzy mieli w tym, aby wybrać tych najlepszych. Czasami to chwila dyspozycji, czasami mikrofon decydowały o tym, czy ktoś zajął pierwsze, czy drugie, czy trzecie miejsce, czy wyróżnienie, ale myślę, że ta powtórka tego dała nam dodatkowej takiej energii i to wszystko, co dzisiaj żeśmy usłyszeli, podsumowując łącznie z tymi piosenkami patriotycznymi, sprawiają, że święto narodowe, święto tej szkoły, flagi, barwy nasze narodowe jeszcze bardziej w nas żyją, w nas się utwierdzają i dzięki temu możemy mówić, że ten patriotyzm w nas wzrasta. Nikt od nas nie oczekuje patriotyzmu innego niż w tej chwili on wygląda, ale to wszystko, o czym mówił ksiądz w kościele, to wszystko dzisiaj ma miejsce, więc musimy dbać o to, aby historia nasza żyła, była ciągle przekazywana kolejnym pokoleniom, żeby wiara nasza się rozwijała, a nie kurczyła, żebyśmy to wszystko wzmacniali, a możemy to tylko i wyłącznie czynić właśnie poprzez tego typu spotkania, tego typu uroczystości, po to, aby i duchowo, i moralnie, i religijnie ciągle się wzmacniać i mieć ten kręgosłup taki patriotyczno-moralno, katolicki również ciągle mocny, bo w dzisiejszych czasach jest to bardzo ważne. Bardzo dziękuję.
Może to przeznaczenie zapisane w gwiazdach, może przed domem ten wiosenny zapach bzu, może bociany, co wracają tu do gniazda, coś, co każe im powracać tu. Może to zapomniana dawno gdzieś muzyka, może melodia, która w sercu cicho śpi, może mazurki, może walce Fryderyka, może nadzieja dla ojczyzny lepszych dni. Może to zapomniana dawno gdzieś muzyka, może melodia, która w sercu cicho śpi, może mazurki, może walce Fryderyka, może nadzieja do czekania lepszych dni.